Z Ewangelii Świętego Mateusza. Oto ja was posyłam jak owce między wilki. Bądźcie zatem uważni jak węże i czyści jak gołębie. Bądźcie ostrożni wobec tych ludzi, bo wydawać was będą do sądów, a w swoich synagogach poddawać was będą chłoście. Z mojego powodu poprowadzą was przed namiestników i królów na świadectwo przeciw sobie i poganom. A gdy was wydadzą, nie martwcie się jak albo co macie powiedzieć. W owej godzinie będzie wam podane, co macie powiedzieć, bo to nie wy mówicie, lecz Duch Ojca waszego mówi przez was. Apostołowie będą prześladowani. Taki tytuł nosi rozdział dobrej nowiny, jaką na dziś przygotował Bóg dla swojego Kościoła. Można by się więc zapytać, i gdzie tu jest dobra nowina? Lecz kto wytrwa do końca? No właśnie, wytrwać do końca. Tak często zatrzymujemy się na pierwszej linijce, na pierwszym wrażeniu, a strach ma wielkie oczy. Gdy jednak czytamy dalej niż tylko tytuł rozdziału i wsłuchamy się w to, co Jezus mówi, to usłyszymy przepiękną obietnicę Jego obecności i prowadzenia. Duch Ojca Waszego będzie mówił przez was. Czy fakt, że potężny Bóg, wszechmogący Bóg, ten, który stworzył niebo i ziemię, będzie w tych chwilach trudnych sam przez nas działał, sam przemawiał, kierował naszymi krokami, czy to nie jest dobrą nowiną? Kochany jest ten nasz Bóg. Nie owija w bawełnę, jest szczery do bólu. Jasno stawia sprawę, że nie będzie łatwo, że czeka nas walka z wilkami, że trzeba nam uważać i być czujnym i roztropnym, jak w czasie jakiegoś wielkiego zagrożenia czy wojny. Jednocześnie daje konkretne rady, konkretne wskazówki, co robić, dodaje otuchy, zapewnia o swojej obecności, daje poczucie bezpieczeństwa. Jak On nas dobrze zna, jak wie, że bardzo tego potrzebujemy, że potrzebujemy być przez Niego prowadzeni. Jakim jest wspaniałym ojcem, który nie chce wykonywać trudnego zadania za swoje dziecko, bo wie, że to go wcale nie rozwinie, ale właśnie przez trudne zadania sam je przeprowadza, towarzysząc, umacniając, prowadząc, doradzając, mówiąc właśnie, co powiedzieć, co zrobić. Czasem nawet pozwalając upaść, bo wie, że powstawać też trzeba się nauczyć. Jak na dobrym kursie narciarskim, pod okiem instruktora trzeba się nauczyć upadać i powstawać. Bo On jest właśnie dobrym ojcem, który wychowuje nas do samodzielności, bo tak bardzo umiłował naszą wolną wolę, jednocześnie zapewniając, że zawsze przy nas będzie i że w odpowiednim czasie powie, co mamy mówić, co mamy robić, pomoże, doradzi. Boże, jesteś dobrym ojcem, a ja jestem Twoim dzieckiem i wiem, że z Tobą nie muszę się niczego bać, bo z Tobą wytrwam do końca. Ufam Tobie, Ojcze. Amen.